Ja i Adam Mickiewicz. Dwójka z polskiego spadła na mnie jak grom. I to do tego w sobotę, na ostatniej lekcji. Brakowało jeszcze paru minut do dzwonka. Można powiedzieć, że prawie już się zaczęła niedziela. Aż tu raptem kilka mizernych błędów przy tablicy i dwuja. I jeszcze pani powiedziała, co na to twoja matka powie? Ty chyba serca nie masz. A ja w tej właśnie chwili poczułem, jak mi się serce aż skurczyło z żalu nad mamą. Biedna mama, tak zawsze chwali naszą panią, że taka dobra, a tymczasem proszę, kto postawił mi dwóję, która mamie na pewno zrobi przykrość. Tak się przejąłem, że aż strach. Musiała to zauważyć Zosia, bo po drodze do domu dogoniła mnie i mówi: ty się nie załamuj, bo jak się załamiesz, to już najgorsze, co cię może spotkać. Jak ja mam się nie załamywać, mówię do niej, kiedy z tego wszystkiego widzę, że mnie zostawią na drugi rok w tej samej klasie. Nie załamałabyś się na moim miejscu? Nie. Adam Mickiewicz, jak był małym chłopcem, też został na drugi rok, ale się nie załamał, tylko tak się postarał, że został sławnym człowiekiem. Co ty mówisz, Zosiu, naprawdę? Zawołałem. Ten sam Mickiewicz, co stoi na środku krakowskiego przedmieścia za tym pięknym ogrodzeniem? Skąd wiesz? Wiem na pewno, bo tatuś w książce czytał. Ten sam. Zaraz mi się serce rozkurczyło i podniosłem się na duchu. Przyszedłem do domu i mówię: mamusiu, czy chciałaby mamusia, żebym ja był sławnym człowiekiem? Ale nie takim byle jakim, tylko takim, któremu by pomnik wystawili. Chciałabym przede wszystkim, żebyś wyrósł na porządnego człowieka, mówi mama. O, naturalnie, że na porządnego, ale mogę przecież być i porządny, i sławny. Tak na przykład jak Adam Mickiewicz. Adam Mickiewicz? Oho, mój kochany, przecież to najsławniejszy polski poeta. Gdzie ci do niego? Daleko. Może nie tak daleko, mówię, bo jak chodził do szkoły, to też na drugi rok w tej samej klasie został. Też? Powiedziała mama, tak jakoś przeciągle i zaraz podeszła do mnie z bardzo dziwną miną. Co to znaczy też? Mów mi zaraz. To mamusia nie wie, że Mickiewicz? O Mickiewiczu wiem, ale pokaż mi dzienniczek. Dłużej nie mogłem już ukrywać tego, co się stało i powiedziałem wszystko o naszej pani. I że niech się mama nie martwi, bo jeżeli Mickiewicz... Ale mama nie dała mi nawet dokończyć. Przestań o tym Mickiewiczu i nie doprowadzaj mnie do ostateczności. Skąd ci do głowy przyszło z nim się porównywać? Mickiewicz jako dziecko z okna wypadł i chorował. Nic dziwnego, że na drugi rok został. Ale ty? Dobrze, mówię. Jak mamusia chce koniecznie, to ja też z okna mogę wypaść. Proszę bardzo. Tylko że u nas trzecie piętro. I chociaż nic już o Adamie Mickiewiczu nie powiedziałem, mamusia doszła do ostateczności. Teraz codziennie siedzę nad lekcjami jak przyklejony. Mowy nie ma, żebym poszedł w ślady Mickiewicza. Jak mamusia nie chce, to nie.